Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo, Zatoka Puck. Dzisiaj koszujemy na drugi lot konkursowy, też króciutki, sto dwa kilometry dokładnie do tego miejsca. Jeżeli, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to w, w piątek już następne koszowanie i to już jest, będzie sto pięćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj jak zwykle Rafał łapie gołębie, Janusz, Maciek i, i, i Pawełek tutaj <laughs> pomaga nam w koszowaniu. E, Czyli ekipa praktycznie ta sama, no Maćka dzisiaj drugiego, trzeciego brakuje. No. Niestety w pracy musiał zostać. Rafał łapie, uczestnik W G. E, Co jest? Aha, plomby. Numery plomb, które będą zaplombowane. Kabina to jest e, dziesięć dwadzieścia cztery dwieście sześćdziesiąt trzy i dziesięć dwadzieścia cztery dwieście sześćdziesiąt cztery. Tak, czyli jutro, jutro wyruszamy. Przewidywany start siódma trzydzieści, siódma czterdzieści. Myślę, że e, pogoda pozwoli. Ewentualnie mogą być mgły, dlatego nie nastawiam na się na godzinę siódmą. E, <clears throat> przypominam e, jeszcze o wpłatach. E, na ten lot jeszcze lecą praktycznie wszystkie gołębie. E, na następny lot już, e, jeżeli ktoś tam e, nie ten, to po prostu gołębie us-, u-, usunę, bo ja nie będę później ze swojej kieszeni dopłacał do tego interesu. I pisanie mi es em esów, że e, rozliczymy się później, albo jak wygra gołąb, to, to się rozliczymy, to proszę tak już nie pisać, e, bo, e, bo ja takich, nawet na takie rzeczy nie będę odpowiadał. Dobra. Czyli do jutra. Życzę wszystkim, wszystkim jutro udanego lotu. E, dzisiaj gołąb jeszcze doleciał z pierwszego, ale niestety cały połamany e, i e, rozbity. Ten zostaje w domu. E, I jeszcze jeden. Dwa gołębie na pewno zostaną w domu. E, czyli wszystko jasne. Do usłyszenia. Dobry lot.